Nie wiem, czy wiesz, ale w Katowicach obok Silesii znajduje się główna siedziba salonu FlyingAtom. Dziś wraz z Nestorem sprawdzimy, jak wygląda milion złotych w sztabkach oraz monetach.
Dzień dobry, witamy w salonie. Zapraszam do środka. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, przygotowaliśmy specjalnie dla Was ekwiwalent miliona złotych w sztabkach oraz monetach.
Uwzględniając aktualny kurs złota, na dzień dzisiejszy cena za uncję, która waży około 31 gramów, wynosi 9865 zł. To daje nam w sumie 101 uncji złota.
Postanowiliśmy, że zważymy ten milion złotych. Wynik nie będzie dokładny, ponieważ sztabki są opakowane w certipaki, które coś sobie ważą. Natomiast przybliżony wynik to jest 3,7 kg złota. I jeszcze mamy milion złotych. Niebawem chyba już więcej.
Gdybyśmy odjęli wagę kapsli i blistrów, to waga wyniosłaby około 3,1 kg.